Dziś dzień szczególny, jedenastego listopada, sto trzecia rocznica odzyskania niepodległości. I tak jak pan prezydent Andrzej Duda dziś w Belwederze, wręczając nominacje generalskie, powiedział, choć obchodzimy sto trzecią rocznicę odzyskania niepodległości, to wciąż jesteśmy w rocznicy stulecia, bo przecież jeszcze sto lat temu kształtowały się polskie granice. Szanowni Państwo, dziś to święto jest szczególne i ma szczególny wymiar, bo to nie tylko czczenie naszej niepodległości, to nie, ta, to nie tylko oddawanie hołdu i czci tym wszystkim, którzy naszą niepodległość kształtowali, ale którzy również naszą niepodległość pielęgnowali i o nią dbali. Dzisiejsze uroczystości też mają zupełnie inny wymiar, zupełnie inny też i charakter przeżywania w związku z tym, co dzieje się na wschodzie naszej ojczyzny, gdzie właśnie funkcjonariusze Straży Granicznej, polskiej policji, a szczególnie żołnierze Wojska Polskiego bronią naszej granicy przed napływem imigrantów. Bronią, wypełniając słowa roty przysięgi wojskowej. Szanowni Państwo, dziś oddajemy hołd ojcom niepodległości. Dziś oddajemy hołd i cześć tym, którzy o niepodległą walczyli. Ale dziś również oddajemy hołd tym, którzy dziś bronią naszej ojczyzny, którzy dziś strzegą polskich granic, którzy dziś narażają się i poświęcają swoje zdrowie. Dziś należy się wam szczególny szacunek. Dlatego też minister obrony narodowej polecił w stu trzech garnizonach Rzeczypospolitej przygotowanie spotkań, otwarcie jednostek wojskowych, aby lokalne społeczności zapoznały się z historią polskiego munduru, aby obywatele Rzeczypospolitej mogli spotykać się z żołnierzami, rozmawiać z nimi o ich służbie, służbie dla Rzeczypospolitej. Tak też jest w czterdziestej drugiej Bazie Lotnictwa Szkolnego. Tu podziękowania dla pana pułkownika Siemińskiego, jak również i dla pana pułkownika Bubaka za przygotowanie jednostki wojskowej w Radomiu.
Szanowni Państwo, jakże dzisiaj ważne jest, aby wypowiadać i artykułować słowa wsparcia dla żołnierzy, dla funkcjonariuszy. Oni tego wsparcia potrzebują. To nieprzypadkowo od szeregu dni prowadzona jest akcja Murem za mundurem. To jest akcja wsparcia. Wsparcia dla tych, którzy są na granicy, dla tych, którzy za chwilę mogą być na granicy, ale także dla ich rodzin. Pamiętajmy o tym. Zachęcam Państwa do tego, abyśmy wspierali polskich żołnierzy, polskich funkcjonariuszy Straży Granicznej, polskich funkcjonariuszy Policji, bo oni na to zasługują. Jeszcze raz powtórzę, służą Rzeczypospolitej i wypełniają słowa roty przysięgi. Niech żyje Wojsko Polskie, niech żyje Polska. Dziękuję bardzo.